Kilka słów o Spider-Man Miles Morales w wersji na PS5 bez spoilerów. Zastanawiałem się, czy pisać skrypt o tej grze, bo przeszedłem, a nawet splatynowałem podstawkę na PS4, ale jeszcze za czasów nieistnienia tego wyczesanego kanału. Ale zdecydowałem, że to zrobię, bo bardzo się na tej grze zawiodłem. Podstawkę przeszedłem z DLC-kami i bardzo mi się spodobała. Jest to gra wręcz wybitna i dopracowana prawie w każdym calu.
I'm late for Mom's rally.
Odblokowałem w niej wszystko, więc ucieszyłem się na wieść, że powstaje kontynuacja i czekałem, aż uda mi się dorwać PS5, żeby ją poznać w nowej jakości. Jakości, która swoją drogą zachwyca. Ja grałem w trybie 4K 60, a dostępne są jeszcze 4K 30 z ray tracingiem i ostatni, jakaś niższa rozdzielczość, domyślam się, że QHD z 60 klatkami i ray tracingiem i z mniejszą ilością przechodniów. Ku mojemu zaskoczeniu, ten szalenie promowany ray tracing nie zrobił na mnie żadnego wrażenia. Gra bez niego wygląda równie dobrze. To prawda, że odbicia są statycznymi bitmapami, nie licząc naszego protagonisty, ale co z tego?
This is my favorite part of living in Harlem.
No spoko efekt, ale to taka pierdoła, na którą zwrócisz uwagę raz i zapomnisz, więc 60 klatek w 4K z pełną grafiką, oprócz tego ray tracingu, który tak naprawdę nic nie zmienia, było dla mnie najlepszym wyborem, bo klatki robią ogromną robotę i to jest prawdziwy przełom w tej generacji, a nie na siłę wszczepiany ray tracing, na którego te konsole są jeszcze za słabe, tak jak PS4 Pro było za słabe na rozdzielczość 4K i twórcy musieli kombinować z checkerboard, czyli sztuczną inteligencją, która renderowała obraz z co drugim pikselem pustym i były one
Street fair,
Roxxon and the Underground, a high-tech criminal army led by the Tinkerer, starts to break out.
uzupełniane właśnie przez tą sztuczną inteligencję. No i tutaj pojawia się pierwszy zgrzyt.
In this gameplay capture authorization by Hardware, the Underground attacks Roxxon, sending the rally into chaos in a fight that several of the Breakaway Bridge.
Zmiana trybu cofa cię do ostatniego punktu kontrolnego. Dlaczego, skoro w innych grach, na przykład w Demon's Souls, można zrobić to w locie?
But the Underground tries to steal Roxxon's experimental energy source.
Jesteś w jakiejś lokacji w trakcie misji, która jest dobrym przykładem, żeby obejrzeć sobie ten ray tracing i nie możesz po prostu wejść do opcji i przestawić, tylko musisz powtarzać jakąś sekwencję od ostatniego punktu kontrolnego, żeby ponownie tam dotrzeć.
Let's take a look.
Mogę jeszcze wspomnieć, że gra nie ma ekranów wczytywania, a właściwie ma, ale są one po prostu czarnym ekranem, który widzimy przez 1 czy 2 sekundy. No ale dosyć o technikaliach. Może jeszcze tylko wspomnę o funkcjach nowego pada DualSense, który w tej grze właściwie pokazuje swoje możliwości tylko przy bujaniu na sieci. Spust i wibracje symulują naciąganie sieci pod ciężarem postaci. Jeszcze jak bohater korzysta z komputera, czuć też, jak naciska przyciski od klawiatury i to właściwie tyle.
Z tymi grami jest też związana pewna ciekawa sprawa. Twórcy nagle z jakiegoś powodu uznali, że twarz Petera Parkera do niego nie pasuje, więc zamienili ją na twarz innego gościa. Mi bardziej pasowała ta poprzednia twarz, która jest w wersji na PS4, bo była bardzo charakterystyczna i sympatyczna, a ten nowy gość jest taki...
Podobny zupełnie do nikogo.
No nie jest może to jakaś wielka wada, ale po co? Po co tak nagle i agresywnie ingerować w głównego bohatera? O ile podstawka była ciekawa, tak sequel jest właściwie dokładnie tą samą grą, z tym samym miastem, z kilkoma ulepszeniami, takimi jak nowe moce, czy wreszcie brak konieczności bezpośredniej walki po wyeliminowaniu pierwszej fali przeciwników po cichu. Nadal świetnie się tutaj buja na sieci po mieście, nadal radochę sprawia eliminowanie przeciwników po cichu. I na tym koniec zalet, bo główny bohater jest głupkowaty i żałosny, gra stara się być cool na siłę i to nie tylko w tekstach wypowiadanych przez bohaterów.
I świetna muzyka. No, jest w porządku.
Gra była projektowana chyba przez kogoś dorosłego, który jakoś wyobrażał sobie dzisiejszą młodzież, a tak naprawdę zatrzymał się ze dwie dekady temu. Mamy Spider-Manową apkę, przez którą ludzie wzywają Spidey'ego na pomoc. Po co? Po co wpychać takie rzeczy na siłę? Nasz nastoletni pomocnik, który jest hakerem i hakuje płyty główne niczym bonzo, jest gruby i nosi okulary, no bo jak inaczej miałby wyglądać amerykański nastolatek, który zna się na komputerach. Gramy murzynem z Nowego Jorku. No i dobra, nie mam z tym jakiegoś problemu, ale słuchajcie mnie dalej. Jest to nastoletni murzyn z Nowego Jorku, więc nosi krótkie koszykarskie spodenki założone na kalesony, a podczas bujania się na pajęczynie zamiast tej epickiej, superbohaterskiej muzyki leci gangsta trap beat.
I went to the liquor store, rob cash from register, boy, chase Chinese with the bullet storm.
Uh-huh. That's right. In
Left hand bottle in the second Glock, rain again shut your main door.
Okay. Yeah.
Pamiętacie, jak w podstawce, jeżeli wylądowaliśmy na ziemi, podchodzili do nas różni ludzie po to, żeby przybić piątkę? W Miles Morales podchodzą sami murzyni. Przecież to jest rasizm, bo nie podchodzi żadna biała osoba. Sprawdzałem to, zwróciłem na to uwagę, za każdym razem podchodził Murzyn. Sam Miles robi bity, więc kiedy jego wujek daje mu pendrive'a ze swoimi starymi kawałkami, na minimapie pojawia się nowa aktywność poboczna, nagrywanie sampli.
No i chodzimy po tym mieście, szukając dźwięku, który odpowiada próbce z pendrive'a, na przykład jadący pociąg, kapanie wody czy śpiew ptaków. Kiedy zrobimy to wszystko, sample się ze sobą łączą i powstaje arcychujowy beat z dźwięków miasta i z dodaną przez twórców perkusją akustyczną, która nijak pasuje do całej reszty. Podczas szukania pierwszego dźwięku nasz murzyn nagrywa dzwoniącą boję, która pływa w wodzie, po czym mówi: wow, jaka dynamika! Czy twórcy tej gry wiedzą w ogóle, czym jest dynamika w dźwięku? Jest to stopień skompresowania dźwięku. Jeśli w, załóżmy, utworze muzycznym są duże różnice pomiędzy cichymi a głośnymi fragmentami, to utwór jest dynamiczny, a nie jest dynamiczny wtedy, gdy wszystko w całym utworze jest maksymalnie głośne i te różnice są małe. Jaką dynamikę więc dostrzegł nasz Miles w kilkusekundowym nagraniu dzwonka? Duża dynamika w nagraniu nie jest zaletą. Może nią być, ale to zależy od wielu czynników. Jest to po prostu techniczny parametr dźwięku, a on się nim tak jara, bo oczywiście ktoś, kto wymyślał ten quest, pewnie nawet nie wiedział, czym jest dynamika dźwięku, tylko wygooglował sobie na szybko, o co chodzi z tym całym miksowaniem bitów, którym teraz zajmuje się ta młodzież. Podobna sytuacja jest nieco później, kiedy w jednej rozmowie telefonicznej z autorką podcastów Miles pyta ją, czy nie potrzeba jej nowej czołówki do podcastu, bo on się zna na miksowaniu. Ewidentnie ktoś, kto to wymyślał, nie wie, czym jest miksowanie, bo jest to obróbka surowego, wcześniej przygotowanego materiału dźwiękowego, nagrania, więc powinien powiedzieć, że chodzi o produkcję czołówki, a nie zmiksowanie, bo zmiksowanie by było wtedy, kiedy czołówkę już by zrobił ktoś inny, a on by miał ją tylko poddać obróbce. Nawet przyjemnie czyści się mapę, lecz nie aż tak jak w podstawce, bo tutaj większość aktywności pobocznych jest po prostu idiotyczna. Lecz pasuje to do fabuły, bo fabuła też jest idiotyczna. W pewnym momencie włamujemy się przez drzwi do muzeum, pomijając, że dziwne jest to, że nie ma tam żadnych kamer, to jeszcze robimy to w środku dnia w głównej sali na oczach dziesiątek ludzi. Oczywiście nikt z nich nic nie zauważył. Nie będzie spoilerów, jak obiecałem, lecz będzie tu informacja dla tych, co już znają zakończenie. Miałem wielką nadzieję, że podczas ostatniej misji, że to nasz czarny Spider-Man zginie, a nie ta druga postać, albo chociaż zginie razem z nią, bo tak bardzo go nie polubiłem. Dawno nie widziałem w grach tak irytującego i żałosnego protagonisty.
Twarz Spidermana to oczywiście wielki sekret i nikt nie może jej zobaczyć, ale nie przeszkadza mu to w wychodzeniu ze swojego mieszkania oknem i wspinaniu się po ścianie na dach, robiąc po drodze triki na trzepaku bez kostiumu w środku dzielnicy i na oczach wszystkich. Gra łamie też swoje zasady, mianowicie chodzi o kamuflaż, czyli zwyczajną niewidzialność. Jest to jedna z nowych mocy. Wszystko byłoby spoko, gdyby nie pasek pokazujący, ile kamuflażu nam pozostało, bo oczywiście nie możemy być niewidzialni przez cały czas. No i działa to ok, tylko że kiedy nasza postać jest unieruchomiona, bo zadzwoni ważny telefon lub w cutscenkach, to nagle Miles może być niewidzialny w nieskończoność. W cutscenkach pasek znika wraz z resztą interfejsu, ale podczas rozmów telefonicznych chamsko na naszych oczach się zatrzymuje. Jest to po prostu nie fair. Kolejnym irytującym brakiem konsekwentności tej gry są ciche eliminacje wrogów, będąc nad nimi. Raz z 10 metrów nie jesteśmy w stanie kogoś dosięgnąć, a innym razem ze 100-metrowego słupa bez problemu. W podstawce nie zauważyłem czegoś takiego. Oczywiście jest wątek smutny na siłę, jest wątek tragiczny na siłę, jest wątek miłosny na siłę. Złole atakujący miasto i chcący zabić Spidermana oprócz jednego nowego przeciwnika są zwykłymi reskinami z podstawki i tym razem są czerwoni i fioletowi, a każda z tych dwóch frakcji ma oczywiście snajpera, gościa z tarczą, typa z bronią białą, którego trzeba wzbić w powietrze i gościa z rakietnicą. Lub też snajperkę, gościówę i typiarę, bo w podstawce walczyliśmy z samymi mężczyznami, więc tutaj bijemy też kobiety, bo ma być równość, pamiętajcie. Muszę wspomnieć też o pewnym skurwysyństwie, jakie urządzili nam twórcy. Inne gry na PS5 dostają darmową aktualizację do wersji zremasterowanych z myślą o tej konsoli. Tutaj jest nieco inaczej. Na wstecznej kompatybilności z PS4 nie dostaniemy żadnej aktualizacji. Gra oczywiście będzie działała, ale dokładnie tak samo jak na PS4 Pro. Żeby zagrać w wersję remastered, musimy kupić Miles Morales w wersji Deluxe, która jest oczywiście droższa od tej podstawowej, ale zawiera remaster podstawki z identycznymi trybami graficznymi, ray tracingiem i tak dalej oraz właśnie podmienioną twarzą Parkera na jakiegoś randoma. Mam wrażenie, jakby ta gra była skierowana dla dzieci, entuzjastów technologii w grach oraz ludzi takich jak ja, czyli zachwyconych grą podstawową i najaranych na sequel, którzy się srogo rozczarują.
Od biedy rekreacyjnie można sobie pośmigać po mieście, ale to już było w podstawce. Gra chyba powstała na siłę, na sprawdzonym pomyśle, żeby po prostu dodać jakąś mocną pozycję na konsolę Sony, która niestety okazała się niezbyt mocna, a nawet powiedziałbym, że słaba i oprócz tego o wiele krótsza od podstawki. No ale raz warto było przejść chociażby, żeby pośmigać sobie pajęczakiem w 4K 60 i wrócić na 4 dni do tego świetnie zaprojektowanego miasta, bo tyle właśnie mi zajęło przejście gry, obejrzeć nowe kostiumy i odpocząć w czymś bezstresowym po ciężkiej przeprawie przez Demon's Souls. No i chociażby po to, żeby zrobić ten film. Czy polecam? Nie. Do podstawki jeszcze chętnie wrócę, ale o tej grze wolałbym zapomnieć. Jeśli jednak, podobnie jak ja, chcecie po podstawce zaliczyć i to, polecam zaczekać na jakąś dużą promocję. Jeśli nie graliście w podstawkę, polecam ją jak najbardziej, tylko pamiętajcie o tym, co mówiłem o wstecznej kompatybilności. Dziękuję, pozdrawiam, papa. Pa.